Co robisz 29 sierpnia?
Jestem na dożynkach gminnych.
O, a to fajnie. Ja też będę na dożynkach gminnych. I zapraszamy wszystkich na dożynki gminne do Bystrego. Rozpoczynamy tradycyjnie w kościele o godzinie 12, a później przy nowej świetlicy i bibliotece mamy szereg atrakcji. Jakie?
Będą stoiska promocyjne sołectw gminy Giżycko. Oczywiście będą piękne wieńce dożynkowe. Będzie mnóstwo dobrej kuchni, mnóstwo dobrej muzyki.
A jak ktoś chce coś wypić? Też będzie?
Myślę, że degustacja lokalnych nalewek na pewno jest wpisana w to wydarzenie.
Aha, czyli dla każdego coś dobrego się znajdzie. Także zapraszamy. Będzie kulturalnie, będzie rozrywkowo, tanecznie i tradycyjnie.
Zapraszamy 29 sierpnia do Bystrego. Startujemy o godzinie 12. Gwiazdą wieczoru będzie grupa Excited.
Densowa muzyczka, także dobre buty potrzebne. Do zobaczenia 29 sierpnia w Bystrym.